Instalacja jest autorskim rozwiązaniem technologicznym. Służy do proekologicznej utylizacji odpadów organicznych oraz całkowitej mineralizacji osadów ściekowych. Wykorzystywana technologia nie jest oparta na płomieniowych technikach utylizacyjnych, nie wytwarza zatem dodatkowych związków odpadowych takich jak NOx-y, dioksyny, furany, CO, metan i inne. Odpady komunalne, bioosady oraz odpady stałe o charakterze niebezpiecznym przesyłane są za pomocą podajnika do komory retencyjnej o pojemności 9 m3. Odpad zostaje poddany rozdrobnieniu. Komora robocza o pojemności 3 m3 zasypywana jest metodą grawitacyjną. W wyniku użycia palników gazowych następuje proces odparowania wody z odpadu. Następnie odpad zostaje poddany zgazowaniu. Temperatury są dużo niższe od tych wykorzystywanych w spalarniach, co sprawia, że odpady, których stan skupienia mógłby zmienić się w wyższych temperaturach na ciekły, pozostają w niezmienionej formie. Z tego powodu nie trzeba wstępnie segregować odpadów, gdyż w przypadku tej technologii komory reakcyjne nie zostaną zalane przez ciekłe szkło, tak jak często ma to miejsce w spalarniach. Proces zachodzący wewnątrz reaktora jest beztlenowy, tak więc nie występuje tu problem z utlenianiem metali i pozostałość po naszym procesie technologicznym wciąż nadaje się do sprzedaży. Zarówno szkło, jak i metale mogą trafić do hut. Komory reakcyjne zostają opróżnione ze zutylizowanego osadu, który ma formę czystego minerału. Następnie minerał jest transportowany przy pomocy podajników do kontenera znajdującego się na zewnątrz. W przypadku odpadów ciekłych system pomp doprowadza je bezpośrednio do dopalacza rewersyjno-katalitycznego. Natomiast gazy poreakcyjne transportowane są najpierw do filtra wysokotemperaturowego, gdzie oczyszczane są z wszelkiego rodzaju pyłów. Następnie kieruje się je do dopalacza katalityczno-rewersyjnego, w którym zachodzi proces katalitycznego utleniania zgazowanych stałych i ciekłych odpadów organicznych do gazu organicznego i CO. W dopalaczu wtórnym następuje proces doczyszczania gazów poreakcyjnych. Stopień oczyszczania to 99,99%.
W wymienniku ciepła odzyskiwane jest ciepło poreakcyjne. W tym wypadku jest to wymiennik ciepła typu powietrze-woda o mocy 1 MW. W większych instalacjach do odzysku ciepła stosujemy turbogeneratory. W dopalaczu katalitycznym DeNOx ma miejsce redukcja tlenków azotu. Są to wyniki na poziomie 30% z limitów narzuconych przez normy unijne, tak więc zostaje nam do dyspozycji 70% rezerwa. Następnie oczyszczony gaz jest tłoczony przy pomocy wentylatora do płuczki alkalicznej. W tym przypadku zastosowana została płuczka alkaliczna, gdyż inwestor utylizuje odpady chlorowe, które w tym procesie technologicznym zamieniają się na HCl. We wszystkich innych procesach zamieniają się one na dioksyny, będące największym problemem dla spalarni. W związku z tym instalacja do mineralizacji nie może być nazywana spalarnią. Podczas utylizacji chlorowców w reaktorach katalitycznych wytwarzane jest HCl, który jest następnie redukowany przez płuczkę do związków obojętnych stałych. W ten sposób problem chlorowców zostaje skutecznie rozwiązany. Dzieje się tak dzięki autorskiej metodzie katalitycznej transformacji związków chloru i związków węglowych do postaci HCl zamiast dioksyn. Jest to podstawowa przewaga tej technologii. Zamknięcie procesu to system dezodoryzacji gazów poreakcyjnych. Znajduje się on przed kominem za płuczką alkaliczną. Zgodnie z normami europejskimi, komin jest monitorowany pod względem emisji. Oto podstawowe różnice pomiędzy spalaniem a mineralizacją.